Jest po 2 w nocy i stwierdziłam, że to ma być taki odcinek z tym, co ja chciałabym usłyszeć i w wielu momentach potrzebuję usłyszeć i chciałabym po prostu, żeby ktoś mi to powiedział, więc jeśli macie ochotę na dłuższe deep talks ze mną, to zapraszam. Polecam to sobie włączyć wieczorem, <laughs> bo wydaje mi się, że szczerze myśląc o tym, co ja chcę tutaj powiedzieć, to nie wiem, nie wiem. Wiecie co? Nie mówię wam, po prostu sobie posłuchajcie. Mam wrażenie, że czasem jedyne tak naprawdę, czego potrzebujemy, to usłyszeć, że ktoś jest z nas dumny, że wszystko, co zrobiliśmy do tej pory, naprawdę miało jakiś sens i naprawdę jest jakimś osiągnięciem. I uwierzcie, że cokolwiek, ale to absolutnie cokolwiek zrobiliście do tego momentu w życiu, is more than enough. Jakby to, co robicie, jest naprawdę wielkim sukcesem. I wam się może wydawać, że przecież dobra, ale nie wiem, ta osoba zaczęła robić to samo, co ja, jak miała 3 lata, a nie 10, albo nie wiem, a ta osoba w moim wieku to już była tu i tu i tu, a ta osoba to kurde, nie wiem, miała już milion złotych. Okej, ale co z tego? Pierwsza i najważniejsza zasada porównywania się to każdy miał inny start. Każdy miał inne warunki, każdy miał inne otoczenie, każdy miał inny bieg wydarzeń i każdy tworzy swoją historię. I każdy równocześnie tworzy swoją historię. Więc nie porównuj się. Jedyną osobą, do której realnie możemy się porównywać, to my. My sami, my sprzed roku, my sprzed 2 lat. Ale uważam, że tak naprawdę nie jest to wcale dobry punkt do porównywania się, bo jeśli widzimy progres, to na pewno nas to podbuduje. Natomiast jeśli widzimy, że jest gorzej, to nie patrzmy tak na to. W sensie, co chciałabym tutaj powiedzieć, to że pamiętajcie, że wszystko, co się dzieje w waszym życiu, nie dzieje się tylko i wyłącznie przez was, ale całe środowisko i otoczenie, które jest wokół was. I to nie jest żadna wymówka, to nie jest żadne wytłumaczenie, ale po części tak się po prostu dzieje.
I może to jest głupi mindset i wydaje mi się, że dużo osób może powiedzieć, że to jest głupi mindset, ale ogólnie moim takim serio mindsetem jest to, że wszystko nie dzieje się bez przyczyny i że tak miało być. I myślę, że dużo osób się może ze mną zgodzić i dużo się może ze mną nie zgodzić, jeśli o to chodzi, że no kurde, ale jakby ja po prostu muszę się wziąć w garść i coś ogarnąć. No pewnie tak, pewnie to jest jedyne, co musisz zrobić, ale jeśli w tym momencie to jest dla ciebie za dużo, to daj sobie czas i naprawdę wszystko ogarniesz. Wiecie co? Ja to zrozumiałam bardzo niedawno, bo tydzień temu mam wrażenie, że byłam w jednym z gorszych momentów mojego życia. Popłakałam się jednego dnia 3 razy o to samo. Naprawdę o to samo. I głównie to były rzeczy typu nie wychodzi mi moja rutyna, nie wychodzi mi ćwiczenie, nie wyglądam tak, jakbym chciała, nie robię w życiu tego, co bym chciała. Minął tydzień i nagle wszystko jest dobrze. Nagle ćwiczę tak, jakbym chciała, nagle widzę w sobie piękno, nagle wiem, co muszę zrobić, żeby było tak, jakbym chciała. I czasem musicie naprawdę upaść do tego najniższego momentu, żeby było lepiej. I uwierzcie, jakkolwiek się czujecie, będzie lepiej. I wiecie, czemu będzie lepiej? Bo zaczynacie sobie zdawać sprawę, jak jest. I to jest taki pierwszy punkt do tego, żeby było inaczej. I mi bardzo pomogła jedna osoba w tym wszystkim. I to nie było tak, że ja po prostu się obudziłam i nagle mi wszystko wychodziło. Nie, i nigdy tak nie będzie. Nic się samo nie dzieje i nic się samo nie zrobi. Więc jeśli realnie potrzebujecie coś zmienić, jeśli realnie chcecie, żeby coś było inaczej, to się nie stanie samo i nie możemy czekać na zbawienie, żeby nie było, że o jeny będzie dobrze, dobra, to ja posiedzę i poczekam. Nie, jakby nie o to tutaj chodzi. Tylko chodzi o to, że jeśli macie jakąś trudną decyzję do podjęcia na przykład, dajcie sobie czas. Dajcie sobie czas to przemyśleć, aż będziecie wiedzieli. Jeśli macie jakąś trudną sytuację z kimś czy coś, dajcie tej osobie czas i dajcie sobie czas. Ale absolutnie nie odpuszczajcie i żeby to nie poszło w zapomnienie, bo też nie o to chodzi. I jakiekolwiek macie plany, cele, marzenia, cokolwiek chcecie osiągnąć w życiu, pamiętajcie, że to się samo nie osiągnie, że nic się samo nie zrobi i wy musicie na to zapracować, ale też pamiętajcie, że nie chodzi o to, że zawsze musicie być z wszystkiego najlepsi i że już nie macie szans, bo ktoś coś zaczął szybciej albo ma lepsze możliwości. Jakby Trzeba pogodzić się z tym, że nigdy nie będziemy najlepsi we wszystkim. Że może nigdy nie będziemy najlepsi w tym, w czym najbardziej chcielibyśmy być najlepsi, ale czy o to chodzi, żeby być najlepszym? Jakby, wiecie, wiadomo, że jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, sporty olimpijskie, okej, rozumiem, ale człowiek zawsze będzie chciał więcej i więcej, niezależnie co, naprawdę. Więc to nie jest tak, że jak osiągniecie to, co wydaje wam się, że jest tym, co chcecie osiągnąć, to że na tym skończycie. I naprawdę, naprawdę tak. Naprawdę z naturą ludzką to jest po prostu niemożliwe. Nigdy nie będzie idealnie, nigdy nie będziecie usatysfakcjonowani, zawsze będziecie chcieli więcej. Czy jeśli chodzi o sylwetkę, czy jeśli chodzi o pieniądze, czy jeśli chodzi o osiągnięcia, o cokolwiek, człowiek nigdy nie będzie usatysfakcjonowany. Więc jako cel, moim zdaniem, nie powinniśmy sobie ustawiać tego, co byśmy chcieli osiągnąć, tylko stan, jaki byśmy chcieli osiągnąć. Czyli załóżmy szczęście, załóżmy spełnienie, załóżmy taką radość z małych rzeczy, a wtedy zupełnie inaczej będziemy patrzyli na świat i wszystko, co jest wokół nas. Dobra, może to jest jakieś poetyckie i może część osób, która będzie to oglądać, będzie się jakby śmiać z tego, co ja w ogóle jakby sobie w tym momencie wymyśliłam. Ja szczerze w tym momencie zastanawiam się, czy ja wejdę na ten filmik rano i po prostu nie stwierdzę, ale bitch what the fuck. I że po prostu to usunę. I szczerze nie zdziwiłabym się, jakby tak było. Czasem brakuje mi właśnie takiego pogadania i też mam wrażenie, że na przykład moje DC, TikTok, Instagram jest mega bombardowane zdrowym odżywianiem, ćwiczeniem, nawykami i że ja już mam wykute na pamięć to wszystko i zresztą sama zastanawiałam się, czy gdzieś tam wam też w ogóle o tym nie ponagrywać, więc zobaczymy, czy w taki content też trochę nie pójść, ale nie wiem, jeśli ktoś nie wie w ogóle, skąd się ten filmik wziął, to zapraszam na poprzedni, bo tam zobaczycie mój proces myślowy, który doprowadził do tego, że stwierdziłam, że chcę nagrać filmik motywacyjny. Nie wiem, czy kogokolwiek to mogło zmotywować, ale <laughs> nie wiem, jakie jest ale, ale tak.
Nie wiem, miałam ochotę z wami pogadać i miałam ochotę z wami pogadać na luzie. Miałam ochotę wam powiedzieć, co mi siedzi w głowie, a nie konkretnie po prostu jakąś regułkę czy coś, jakiś scenariusz. Także to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku w środę albo w sobotę. Pamiętajcie, stałe godziny filmów, środa 17 i sobota 11. Zapraszam do subskrybowania tego kanału z dzwoneczkiem, zostawienia komentarza, subskrypcji.